Czesi?
To, co Czesi mówili, proszę Państwa, jest takie miasto Sopot.
A, dobra, już wiem, o co ci chodzi. Jak, jaką konstrukcję zrobiłeś? Dobra.
To jest ukraińskie miasto. Tam władze miejskie wciągnęły na maszt solo flagę neobanderowskiego państwa, tak.
Błysnęły, tak.
I nie było tam polskiej flagi. I powiem wam, wygląda na, na to, że, że yy, straciliśmy Sopot. Sopot utracony.
Jak to nawet powiedział prezydent miasta? Sopot w sumie i tak ma takie kolory.
Mhm.
Co to za różnica?
Mhm.
Także na sopockim molo
Tak się pierdolo.
lolo.
Lolo. Zobacz ta.
Państwo jest pierwszym krajem, który wyznało niepodległość Ukrainy. Pierwszym przez cały świat.
Dzisiaj królują tu kolory żółto-niebieskie, kolory dzielnego narodu ukraińskiego. Ale jak wiecie, są to także kolory Sopotu.
No i cóż, ja tam nie widzę ani jednej polskiej flagi, a warto jeszcze dodać, że kolory Sopotu są inne, bo tu mamy niebiesko-żółty, a kolory Sopotu to jest błękitno-żółty.
Z mewą.
I tam jest jeszcze mewa, tak jest, także może prezydent miasta sam nie wie, jakie ma barwy Sopotu.
Jaki to nietakt, że ci ludzie, którzy tam stali, oprócz swojej flagi, powinni mieć flagę polską w ręku. Taki ten symbol przyjaźni między narodami zawsze się łączy, składa w dwie flagi, a nie widziałem tam ani jednej flagi.
W dwie flagi.
Ani jednej flagi. No cóż, zostało nagrane, poszło w internet, w internecie nic nie ginie. Panie, kim tam ty tam jesteś tam? I ta paniusia w tych żółtych spodniach. Ciężko było znaleźć żółte spodnie. Fantastycznie się wkomponowałaś.
A nie jednej biało-czerwonej. Tak to właśnie wdzięczność Ukraińcy okazują Polakom, którzy uznali podobną Ukrainę.
Ani jednej biało-czerwonej.
Ale oni nie muszą uznawać, bo po co?